Teraz pokażemy prawdziwą twarz bez maski Tomasza Bagińskiego. <laughs> Witamy cię
Dzień dobry.
Dzień dobry.
serdecznie, reżyser animacji i przede wszystkim autor tego, co widzimy na naszym, na naszym, na naszej plazmie tutaj. To jest intro do gry. Pokusiłeś się o fajną rzecz po raz kolejny.
Tak, po raz kolejny. Po raz kolejny.
Ja wczoraj, jak oglądałam to w domu na dosyć dużym monitorze, to miałam wrażenie, że to już nie jest animacja, że to jest rzeczywiste wręcz.
No, ten moment jeszcze nie następuje. To
Ale jesteście bardzo
Ale bardzo
jest,
blisko.
blisko, naprawdę.
jest już blisko, ale jeszcze to nie jest to. Ja myślę, że jeszcze pięć sześć lat, żeby takie mniejsze studia jak nasze były w stanie przekroczyć tą granicę, no bo w dużych studiach już się to dzieje.
Mam, mam wrażenie, że jeszcze tam troszeczkę tej płynności ruchów. Do, tutaj można by mieć pewne zastrzeżenia, ale gdy patrzy się już na takie obrazy, same fotografie, no to one już w zasadzie nie odbiegają od rzeczywistości.
Tak, tak. Jeszcze... No, ja, ja jestem jednym z tych optymistów, ale właściwie nie optymistą, tylko realistą i wydaje mi się, że, że... No nie, nie wydaje mi się. Ja wiem, że w ciągu dziesięciu piętnastu lat duża część produkcji filmowej przeniesie się do, do światów wirtualnych i będzie kręcona w ten sposób.
Mhm.
Za pomocą oczywiście jeszcze lepszych narzędzi, jeszcze e, dokładniejszych animacji. I to, broń Boże, nie zastąpi aktorów. To znaczy aktorzy będą dalej potrzebni, tyle że będą grali na potrzeby e, animacji.
Ale będą grali na potrzeby animacji, to znaczy będą potrzebni do, do, do skopiowania ich ruchów, czy w dalszym ciągu będą...
No, właśnie trzeba, trzeba, trzeba pamiętać, że aktor nie daje ruchów, aktor, aktor daje emocje, aktor daje przeżycia i to, to jest bardzo trudne do zastąpienia, to jest bardzo trudne do zanimowania.
Mhm.
Dlatego e, aktorzy nie będą zastąpieni, bo wciąż animatorzy będą potrzebowali kogoś, kto te emocje im pokaże, kogoś, kto będzie w stanie to e, zagrać na, na planie razem z reżyserem, tylko poprawią się narzędzia, które pozwolą przełożyć te emocje na postaci komputerowe.
Ale aktorzy to film, a my jesteśmy tu przy grze. E, gra to jest bardzo mocna strona nasza, polska. My jesteśmy, można powiedzieć, liderem na świecie.
Tak.
Nasze gry.
Li-
W
Jesteśmy, no nie żałuj,
liderem,
czołówce na pewno.
nie żałuj.
jak, jak rzeczywi- rzeczywiście jak, jak na inne przemysły rozrywkowe u nas w Polsce, to gry są niesamowicie rozwinięte i to jest rzeczywiście rzecz.
A co my mamy takiego w sobie, że mamy takich... Skąd się biorą tacy ludzie, którzy potrafią robić takie rzeczy, na które świat zwraca uwagę?
Ja, ja, ma, ja, ja mam kilka teorii, ale taka najbardziej podstawowa teoria jest taka, że, że rynek gier był rynkiem świeżym, więc trafili do niego młodzi ludzie bez żadnych kompleksów, bez żadnych, żadnych ograniczeń też, też spowodowanych środowiskiem.
Mhm.
I zaczęli budować swoje biznesy, a jest to też rynek, który, w którym bardzo łatwo zrobić sukces na całym świecie. A w momencie, kiedy ma się możliwość dotarcia do rynku no, światowego, to już mówimy o zupełnie innych budżetach, mówimy o zupełnie innej jakości produkcji, już mówimy o...
Tak. I zupełnie innej ilości odbiorców też.
No i potencjale też tego biznesu, więc bardzo dużo ludzi zaczęło w to wchodzić i to z dużym sukcesem.
Fajnie.
Skoro mówimy o budżetach, to powiedzmy od razu, że budżet takiej dobrej, współczesnej gry to jest, to są, jest liczony w milionach dolarów. To jest nawet dwadzieścia milionów dolarów.
Tak, była w ubiegłym roku polska gra, która tyle kosztowała, więc no... Jest to już światowa liga i tutaj, tutaj w Warszawie są trzy studia, które robią przeboje na cały świat. A, a jeszcze jest Wrocław, jeszcze jest w kilku innych miastach są rozrzucone.
Mhm. Ty powiedziałeś, że za pięć sześć lat praktycznie między waszą animacją, waszą pracą, a y, filmem, zdjęciem takim zwykłym y, nie będzie różnicy, y, że będziecie w stanie zrobić wszystko. A ja słyszałam z drugiej strony, że już w tej chwili jesteście na takim etapie, że producenci konsol do gier muszą y, was prosić o to, żebyście nie przesadzali, bo ich sprzęt jest zbyt słaby na wasze możliwości.
Znaczy, to, to, to raczej jest... Ja się zajmuję filmami, więc ja mam łatwiejszą robotę.
Mhm.
W filmach rzeczywiście jest już możliwe wszystko.
Ale w grach?
Jeżeli chodzi o gry, to jest już taka kwestia, że faktycznie rynek w tej chwili czeka na kolejną generację konsol do gier, bo te stare już trochę nie wyrabiają. Znowu pecety wróciły do łask, które mają potężną moc i, i, i moż, mogą, można tam podkręcić jeszcze coś tam, więc działa.
Dzie- Dzięki temu, że te gry są tak nowoczesne, filmowe powiedzmy wręcz, to ten wiek, granica wieku przesuwa się cały czas w górę. Wcześniej nam gry komputerowe kojarzyły się, te proste kojarzyły się głównie z zabawą, rozrywką dla najmłodszych. Dziś okazuje się, że przeciętny wiek gracza jest już dużo, dużo wyższy.
No to nie od dzisiaj. To, to, na zachodzie to już wiadomo od, od dawna, że najlepszy gracz to jest ten dojrzały, bo on ma pieniądze.
Mhm.
Mhm.
No bo temu młodemu graczowi muszą...
trzydzieści pięć plus. On najwięcej i najchętniej wydaje.
Tak. Młodemu graczowi trzeba dać pieniądze, rodzice muszą mu dać pieniądze, a ten dorosły to sam wydaje i to zazwyczaj sporo więcej. Więc to jest najlepszy ten, ten tak zwany target. I rzeczywiście jest coraz więcej gier dla dorosłych. Zresztą Wiedźmin jest świetnym przykładem tego, że to jest, no, no to jest gra, która jest dozwolona od lat osiemnastu i dotyka bardzo dorosłych, bardzo poważnych tematów. I tutaj ta, ta marka zresztą trzyma się dosyć mocno takiego bardzo serio podejścia do rzeczywistości. No, no na ile to jest możliwe w grach.
To, co teraz widzimy, to, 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 to jest, tak jak można by powiedzieć, jedna, jedno z pól twojej działalności, bo mówimy o grze komputerowej, ale sam powiedziałeś, że film to jest twoje życie.
Znaczy, żeby było jasne, ja w tej grze zrobiłem tylko intro.
Tak.
Tutaj ca całe...
Tylko.
Tylko.
<laughs>
Które rzeczywiście dobrze się bawiłem przy jego robieniu, ale tutaj jeżeli chodzi o, o ekipę, która pracowała przy grze, no to to jest ogromny zespół C D Projektu, który tam naprawdę włożył gigantyczną pracę. Ja nie chcę odbierać
<laughs> Nie no,
Ale
im tej chwały.
oczywiście.
ogromny zespół to ile osób?
O, ja myślę, że pod sto tam jest osób, tak mi się wydaje. No, ale no, a, takie są teraz ekipy gier i te, takich zespołów te gry wymagają.
No to trzymamy kciuki za kolejne, jak zwykle, udane produkcje, no bo Polska rzeczywiście stoi tutaj grami komputerowymi. I nie tylko tym, ale rzeczywiście ten sektor wyraźnie, dynamicznie rozwija się u nas i bardzo dobrze.
Dziękujemy serdecznie.